Cześć, ja nazywam się Mateusz Grzeszczuk, słuchacie właśnie podcastu Podróż bez Paszportu. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o świecie, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj dosyć wyjątkowe spotkanie, dosyć ciekawy temat, wyjątkowy. Łączy się również z wydarzeniami na świecie. Będziemy rozmawiać o Wikipedii. Moim gościem jest pan Szymon Grabarczuk, wiceprezes zarządu Wikimedia Polska. Dzień dobry, bardzo mi miło.
Dzień dobry.
Widziałem taki tytuł prasowy. Rosja chce ukarać Wikipedię. Pytanie, czy w sumie ogarnąłem, że te przejęzyczenie też ma sens, ukraść Wikipedię albo przynajmniej sobie zawłaszczyć część informacji. No właśnie, Rosja chce ukarać Wikipedię. Czy Wikipedia takich gróźb, a mowa tu o rosyjskim regulatorze mediów, właśnie Roskomnadzor, boi się?
No to tak, jeszcze raz dzień dobry i dziękuję za zaproszenie. Może zacznijmy od podstawowych informacji, dlatego że już w Pana pytaniu dostrzegam taki błąd, który mi naprawdę utrudnia odpowiedzenie wprost. Wikipedia się nie boi, dlatego że Wikipedia jest stroną internetową. Strony internetowe się nie boją. Mogą się bać ludzie, którzy stoją za daną stroną internetową. Kto stoi za Wikipedią? Jak dzwonię do Wikipedii, to kto odbiera telefon? To jest pytanie, na które chyba muszę odpowiedzieć, żebyśmy wszyscy wiedzieli, o kim rozmawiamy. Wikipedia jest stroną internetową, za którą odpowiada prawnie serwery, znaki towarowe, czyli nazwa, logotyp. Odpowiada fundacja, organizacja pozarządowa amerykańska, zarejestrowana na Florydzie z siedzibą w San Francisco, więc ona należy do takiego, w cudzysłowie, amerykańskiego internetu, tak samo jak Google, Facebook i wszystkie te wielkie platformy, które znamy codziennie. I teraz ta organizacja amerykańska jest tylko częścią całego dużego, jak to mówimy, ekosystemu, całego naszego bogatego świata wikipediowego, który istnieje właściwie tylko krok tuż za rogiem, jak tylko przestaniemy wyłącznie czytać artykuł w Wikipedii, przejdziemy sobie za winkiel, klikniemy sobie edytuj i widzimy ten cały bogaty świat właśnie tych wszystkich organizacji, tych wszystkich norm społecznych, tę całą społeczność. Oprócz Amerykanów są społeczności lokalne, na całym świecie działające, niezależne w sensie prawnym od tej organizacji. Organizacja, którą ja reprezentuję, jest też niezależna od Amerykanów i Wikipedia też jest niezależna od tej organizacji, którą ja reprezentuję. Czyli teraz pytanie o to, czy Wikipedia się boi, to jest pytanie o co najmniej trzy podmioty, a tak naprawdę o wiele więcej. Czy Rosjanie edytujący, tak jak każdy, powiedzmy, użytkownik WKontakcie czy tam innego Facebooka z Rosji się boi, bo Wikipedia jest pisana przez wolontariuszy.
Dalej, czy lokalna organizacja, odpowiednik właśnie Wikimedia Polska w Rosji się boi? I po trzecie, czy Amerykanie się boją? No więc proszę mi powiedzieć, o czym będziemy rozmawiali.
No tak, myślę, że Amerykanie, tak proszę mnie poprawić, Amerykanie boją się jak najmniej. Zwykły użytkownik, Rosjanin, wolontariusz może mieć z tym problem, ale reprezentacja, znaczy organizacja, odpowiednik państwa w Rosji może mieć już problem, bo może mieć bezpośrednie powiązania z biznesem amerykańskim, a przynajmniej jest przedstawicielem tam lokalnym i to ona będzie narażona na najwięcej, powiedzmy to, niedomówień albo problemy po prostu.
I tutaj właśnie znowu śpieszę z wyjaśnieniem, że ona tak naprawdę nie jest żadnym przedstawicielem, reprezentantem. W sensie prawnym jest zupełnie niezależna. Nie ma przepływów finansowych między lokalnymi organizacjami, bo kolejna ciekawostka. W Polsce jest jedna organizacja, Wikimedia Polska. W Rosji jest tego troszeczkę więcej. Oni mają po prostu inny model organizowania się. Nie ma takich przepływów finansowych między fundacją a tymi Rosjanami, to znaczy fundacja normalnie w takich sytuacjach między dwoma organizacjami z całkowicie normalnie, regularnie demokratycznych państw są granty. I nikomu nie przeszkadza to, że są granty między Ameryką a powiedzmy Niemcami, czy Francją, czy Polską. Takich grantów nie ma z fundacją, nie ma też darowizn z Rosji do fundacji, do Ameryki. Fundacja nie zatrudnia ludzi z Rosji, więc jak najmniejsze są te przepływy finansowe i zależności finansowe między tymi krajami.
To jeżeli ten rosyjski regulator, to w takim razie pana poproszę o wyjaśnienie, grozi albo mówi, że z tą Wikipedią, moi drodzy, coś jest nie tak, to z kim się chce komunikować? Właściwie do kogo daje sygnał?
No tak, i tutaj troszkę do fundacji, dlatego że fundacja jest prawnie odpowiedzialna za serwery i za to, co tam jest. Z drugiej strony troszkę do tej społeczności lokalnej, dlatego że ktoś z tej społeczności lokalnej, konkretnie jakiś tam Juri, napisał w danym artykule coś tam i kiedy rosyjskie te organy, tutaj najczęściej właśnie chodzi o Roskomnadzor, ten regulator, zwraca się do Amerykanów z prośbą o usunięcie czegoś, to to coś zostało napisane przez jakiegoś Michaiła czy Jurija, który nie ma nic wspólnego z fundacją.
Ciekawa bardzo sprawa, czyli to w takim razie, jeżeli też z jednej strony nie wiadomo, komu się grozi, może mieć to wpływ na wiele osób, ale jednocześnie nie musi. No właśnie, jak pracują na co dzień lokalni ci wolontariusze? Ile osób właściwie liczy grupa wolontariuszy lokalnych właśnie rosyjskich, którzy tworzą tę Wikipedię, powiedzmy, z której ja też mogę korzystać i czy przypadkiem ktoś weryfikuje, co to właściwie są za ludzie?
Dobra, to teraz tak. Generalnie wiadomo, do kogo są kierowane te wnioski, dlatego że te wnioski są w sensie prawnym kierowane do fundacji. I fundacja To jak tutaj sobie zadziała, czyli amerykańska fundacja, jak ona sobie zadziała, to jest osobny rozdział tej historii. Fundacja może się kontaktować z konkretnymi wolontariuszami i na przykład i ci wolontariusze w ogóle mają swoje wewnętrzne zasady w swojej grupie, które są ściśle związane z zasadami pisania Wikipedii. I teraz właśnie, jakie są zasady tego pisania Wikipedii? Każdy, kto napisał pracę dyplomową w swoim życiu, powinien nieźle się w tych zasadach poruszać. Każda informacja, która jest w Wikipedii, nie może pochodzić z naszej własnej głowy, tylko musi pochodzić z wiarygodnego, niezależnego od opisywanego przedmiotu źródła. Czyli jeżeli piszemy o, powiedzmy, producencie pralki, to najlepiej, żebyśmy nie pisali o danej pralce, czy generalnie tym producencie pralek na podstawie jego własnych twierdzeń, tylko na podstawie tego, co inni o nim piszą. No, bardzo tutaj analogiczna jest sprawa związana z Rosją. Możemy oczywiście powiedzieć, że Kreml twierdzi to i to, ale to jest jakiś cytat, jakieś przytoczenie ich własnego poglądu, w sposób jasny pokazane, że to są ich twierdzenia, no ale nic więcej, to są ich twierdzenia, a nie objawiona prawda. Do tego musimy dorzucić źródła, które są od nich niezależne. Najlepiej jakaś kompilacja rzetelnych źródeł niezależnych. I tak generalnie wikipedyści piszą Wikipedię już od ponad 20 lat. Te zasady dotyczą wszystkich haseł we wszystkich wersjach językowych. To jest nasza codzienność. I teraz, jeżeli na przykład rosyjskie władze domagają się poprawienia jakiejś tam informacji w artykule w Wikipedii w języku rosyjskim, no to fundacja na przykład sprawdza, kontaktuje się z takimi wolontariuszami i ci wolontariusze zaraz szybko sprawdzają, czy dane informacje są uźródłowione, to znaczy czy właśnie towarzyszą im przypisy bibliograficzne z podanymi źródłami, sprawdzają, czy to źródło jest wiarygodne. Jeżeli takie źródło istnieje, no to wtedy odbija się piłeczkę i mówimy, że, to znaczy jeżeli jest podane, to się odbija piłeczkę i mówimy, no ale przecież my tylko powtarzamy za innymi. My nigdy nie mówimy sami z siebie. A jeżeli takiego źródła nie ma, no to się go szuka, dodaje się go wtedy i się mówi, no teraz to już widzicie, to już nie jest to tylko, co my podajemy, tylko my podajemy za kimś innym.
Wikipedia, nazwijmy to jako cała organizacja, ma więcej pracy w samej Rosji niż w innych krajach, czy jeżeli chodzi o weryfikację tych źródeł, no jest dosyć podobnie i tendencja, no w każdym kraju każdy chce, no trochę czasami naginać fakty.
Ja myślę, że Wszyscy mają mniej więcej tyle samo pracy, tylko są po prostu różne tematy, które akurat rozgrzewają serca i umysły i powiedzmy Serbii takim tematem mogą być stosunki z innymi krajami, tymi bliskimi bałkańskimi. W Ameryce to mogą być tematy związane na przykład z jakąś walką republikanów z demokratami, ale równie dobrze może być jakikolwiek inny temat. Tutaj akurat przykład anglojęzyczny jest o tyle charakterystyczny, że Wikipedia po angielsku jest tak naprawdę międzynarodowa. Więc tam na przykład był wielki konflikt wokół tego, czy pisać o Gdańsku Gdańsk, czy pisać Dancyg. Czy Gdańsk jest bardziej polski, czy niemiecki. A anglojęzyczna Wikipedia była tylko polem bitwy. Powiedzmy w perskiej Wikipedii, no wiadomo, tak samo. Mamy stosunki na Bliskim Wschodzie, wpływy lokalnej władzy na Wikipedię w języku perskim. Generalnie taki, powiedzmy, stopień takiego narażenia danej wersji językowej Wikipedii na propagandę jest większy w przypadku takim, kiedy w jednym kraju przeważa jeden język, jakby mamy bliskość, jeden język, jeden kraj, jeden naród, jedna wersja językowa Wikipedii. Język polski, Polska, polska Wikipedia, Polacy mieszkają głównie w Polsce i jest tutaj takie niebezpieczeństwo, że polska Wikipedia będzie przesiąknięta polskością, rozumianą jako polski punkt widzenia na nasze własne sprawy. Więc na przykład w polskiej Wikipedii mamy bardzo dużo artykułów o parafiach. Chyba nigdzie indziej nie ma tak, żeby artykuły poszczególnych parafii, żeby poszczególne parafie tak łatwo dostawały swoje artykuły w Wikipedii. Dla nas z jakiegoś punktu widzenia opisywanie parafii jest bardzo ważne. Znaczy kiedyś było i tak jakoś nadal jest, bo tego nie zmieniliśmy. Z Wikipedią rosyjskojęzyczną jest też tak troszkę, że może władze rosyjskie bardziej się poczuwają do kontrolowania Wikipedii w języku rosyjskim, dlatego że no cóż, Wikipedia w języku rosyjskim jest czytana głównie w Rosji, jest edytowana głównie w Rosji. Ale w sumie jak się nad tym zastanowić, Wikipedia w języku rosyjskim jest czytana też w Ukrainie, bo Ukraińcy mówią też po rosyjsku, jest czytana w jakimś Uzbekistanie, w Polsce, w Niemczech, oczywiście Białoruś. Wikipedia, nie można powiedzieć tak, żeby jakby Wikipedia rosyjskojęzyczna była rosyjska.
Czyli typowy Rosjanin wchodzi na Wikipedię rosyjską, widzi świat z jednej perspektywy, no ale coś go zaświeci lampka, zmienia opcję językową na wersję ukraińską, może przeczytać coś zupełnie innego. Pytanie jest takie, czy ta wersja ukraińska będzie zablokowana, czy nie.
Ukraińska?
Czy może być? Czy w ogóle są takie narzędzia, które sprawiają, że mogę obracać się na przykład u mnie w kraju tylko w jednej wersji językowej Wikipedii?
Z tego co ja wiem, nie ma takich możliwości. To jest kwestia ograniczeń technicznych. Jest wóz albo przewóz, albo wszystkie wersje językowe, albo żadna. Wszystkie wersje językowe ze wszystkim, co one zawierają, albo zupełnie nic. I tutaj w ogóle możemy, to jest taka dygresja do tej obecnej sytuacji. Skoro nie ma półśrodków, skoro chodzi o dostęp albo do wszystkiego z całym dobrodziejstwem inwentarza, ze wszystkimi artykułami, to albo jest pełen dostęp, tak jak jest na przykład w Polsce, co uważamy za normalne, albo jest żaden dostęp, czyli jak na przykład w Chinach, co z kolei Chińczycy uważają za normalne, bo chińska Wikipedia jest pisana głównie gdzieś na przykład na Tajwanie, Hongkong, ale nie kontynentalne Chiny, nie Chińska Republika Ludowa. I Rosjanie próbują jakby grać kogoś takiego, kto się stara być troszeczkę jak Chiny, ale jest cały czas w klubie cywilizowanego naszego świata, przepraszam, nie cywilizowanego, Chiny też są bardzo cywilizowane, ale naszego świata, gdzie my mamy pełen dostęp do Wikipedii, do wszystkich wersji językowych. No i oni bardzo próbują udawać, że chcą, żeby było inaczej, tylko że alternatywa jest tylko jedna, żaden dostęp. Więc oni musieliby zrobić po prostu zwrot o 180 stopni i zamiast być jak Zachód, musieliby być jak Chiny. Nie ma tutaj trzeciej drogi. Tutaj nie ma, <laughs> niestety Rosjanie nie mają komfortu być Rosjanami w tym sensie takim technicznym, żeby zrobić trzeci biegun. Nie, tutaj są dwie opcje.
Wspomniał Pan o ciekawej rzeczy odnośnie parafii. Może nazwijmy to, zaszufladkujmy jako styl w ogóle prowadzenia Wikipedii w Polsce, jakiś taki motyw, nie mówię o parafiach, ale myślę, że każdy kraj charakteryzuje się jakimś stylem, jak ma swój pomysł na to, jak ta internetowa encyklopedia, tak to możemy nazwać, może wyglądać. Rosjanie, Polacy, tudzież Ukraińcy, bo z jednej strony mógłbym zmieniać cały czas wersje językowe i dostrzegać pewne różnice, czasami pewne podobieństwa, styl pisania, styl informowania o pewnych faktach, też może swego rodzaju szczegółowość, to znaczy to też się łączy z pytaniem, co łączy tego wolontariusza z Polski z wolontariuszem z Rosji. Mamy różnice w wykształceniu, w zdobywaniu wiedzy, też często powołujemy się na media, a te media też w naszych krajach działają zupełnie inaczej.
Tak, i to jest świetne pytanie i przez głowę mi przeszło w ogóle kilkanaście odpowiedzi, bo pana pytanie zawierało podpytania, więc generalnie tak, mamy zupełnie osobne społeczności. Inaczej działa społeczność polskojęzyczna, inaczej działa społeczność rosyjskojęzyczna, może nie inaczej, tylko osobno. O, osobno. I tutaj tak, ważne zastrzeżenie, Wikipedia nie jest rosyjska czy polska, tylko właśnie rosyjskojęzyczna, polskojęzyczna.
Z tym takim charakterystycznym zastrzeżeniem, że no Polska, mamy państwo powstałe jako narodowe, wyczyszczone po drugiej wojnie światowej do takiej polskości polskości. Jesteśmy przyzwyczajeni do homogenicznego społeczeństwa, do takiej bardzo podobnej opinii publicznej, ale no inaczej jest już w przypadku Rosji, gdzie mamy co prawda Rosjan, ale mamy jeszcze ludy mówiące zupełnie innymi językami. I tak naprawdę stan normalny to jest taki, gdzie nie można przypisać jednego kraju do jednej wersji językowej, do jednej grupy etnicznej, z której się wywodzą ci, którzy piszą Wikipedię, która akurat jest czytana w danym kraju. Więc tutaj mamy zupełnie mozaikę i takie nachodzenie się częściowe tych wszystkich podziałów na siebie. No i teraz wikipedyści polscy, wikipedyści, czy wikipedyści, może tak właśnie, bardzo powiedzmy teraz precyzyjnie. Osoby, które są wikipedystami, a mieszkają w Polsce, być może piszą, być może są Polakami i znają język polski i piszą o polską wersję językową, ale być może nie są Polakami i być może nie znają języka polskiego i piszą jakąś inną Wikipedię. Niekoniecznie są w kontakcie z tymi w Rosji, którzy niekoniecznie piszą po rosyjsku. Wszystkie wersje językowe, czy inaczej, wszyscy ci ludzie się grupują według wersji językowych w Wikipedii, które piszą. To jest podstawowe kryterium podziału, czyli ja piszę wersję językową polską, ty piszesz wersję językową rosyjską. Ja będąc w Polsce jestem w bliższych stosunkach z tymi, którzy też piszą wersję językową polską. Mamy swoją społeczność, jakby swoje podwórko. Rosyjskojęzyczni mają swoje podwórko. Na wszystkich tych podwórkach istnieją podobne zasady, dlatego że zasady jakby takie fundamentalne zostały ustalone na samiutkim początku istnienia Wikipedii 20 lat temu. Tak jak właśnie wspominałem o tej weryfikowalności, żebyśmy nie pisali z głowy, żebyśmy pisali na podstawie źródeł, które są najlepiej niezależne od opisywanego przedmiotu, to obowiązuje we wszystkich wersjach językowych. Przecinek albo średnik, ale i teraz są różne wyjątki, są jakieś różne tam doprecyzowania, to już wszystko jest domeną poszczególnych społeczności. I szczegółowe sposoby współpracy w społeczności rosyjskojęzycznej mogą być zupełnie inne niż szczegółowe zasady współpracy w społeczności polskiej. No właśnie dlatego też jest ta kwestia, że my mamy parafię i jest okej, a oni być może mają zupełnie coś innego, znaczy coś innego jest jakimś ich wyróżnikiem.
Czyli z naszego punktu widzenia najlepiej byłoby zmotywować polskich wikipedystów, którzy operują językiem rosyjskim, żeby edytowali <laughs> wersję rosyjską.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie.
I drugi wniosek, który się nasuwa, im więcej właściwie możemy powiedzieć demokracji w kraju, im większe nasycenie tego społeczeństwa obywatelskiego, tym większe dyskusje na temat tego, czy artykuł ma wyglądać tak czy inaczej. Czyli im więcej tych źródeł, tej dyskusji, to dobrze świadczy właściwie o też atmosferze w kraju.
Tak, oczywiście. Wikipedia, jak sobie czytamy artykuły, co do zasady, tak idealnie powinna być neutralna w tym znaczeniu, że my jesteśmy jakimiś duchowymi czy intelektualnymi spadkobiercami tych wszystkich Diderotów, którzy uważali, że no rozum, prawda, zero-jedynkowość i ta prawda jest taka najprawdziwsza i że encyklopedia powinna odzwierciedlać świat taki, jaki jest. Wikipedyści tutaj są już troszeczkę bardziej nowocześni niż Diderot, dlatego że my wiemy, że nie ma takiej zupełnie jednej prawdy, ale ogólnie rzecz biorąc opowiadamy się za tymi wszystkimi wartościami, które są też blisko związane z prawami człowieka, czyli wolność właśnie wypowiedzi, wolność jakichś różnych dyskusji, swoboda, wolność prasy, prawda? I wikipedyści w ogóle zostają wikipedystami dopiero wtedy, kiedy uważają, że dzielenie się wiedzą jest ważne, że to jest jakaś wartość, dla której warto spędzać czas. Dlatego na przykład w Polsce wydaje mi się jest całkiem sporo wikipedystów na 100 tysięcy ludzi, powiedzmy, a załóżmy w Azji Centralnej może niekoniecznie, jest mniej tego wszystkiego. No bo tutaj jest właśnie ta sprawa, że ja muszę być w ogóle przekonany do tego, że dzielenie się wiedzą z ludźmi ma sens, dopiero wtedy zostaję wikipedystą.
Myślę, że duża rola przed w szczególności polskimi wikipedystami, rosyjskimi, ci powiedzmy, którzy, znaczy rosyjskojęzycznymi, przepraszam, ci, którzy edytują, dosyć duża odpowiedzialność, bo mam wrażenie, że to młode pokolenie będzie właśnie czerpać z Wikipedii kiedyś informacje na temat tego, co się działo, co się dzieje już powiedzmy od 47 dni. Duże wyzwania. Rozumiem, że też i w centrali jest takie spojrzenie, że są to rzeczywiście czasy ważne i takie szczególna może troska o informacje.
Tak, oczywiście. Przy czym my też tutaj mówimy, że no, z naszego punktu widzenia jest to dzień jak co dzień. Czasem wydarzają się jakieś większe wydarzenia o różnej skali. Czy to jakiś mundial, wtedy fani sportu się rzucają do Wikipedii, czy to powiedzmy papieża wybiorą, albo jakiś samolot z prezydentem środkowoeuropejskiego kraju się rozbije w innym kraju i ludzie rzucają się na Wikipedię i wtedy jest, kto zginął, ile jest to ofiar i tak dalej. No więc są takie wydarzenia powiedzmy punktowe, są takie wydarzenia troszkę dłuższe. Był COVID, o którym już teraz właściwie nie pamiętamy. I na początku tego COVID-u ten początek tak się rozciągał w czasie, prawda? Pierwszy dzień, pacjent zero, tydzień pierwszy, miesiąc pierwszy, pierwsza fala, potem druga fala, co pomiędzy tymi falami. No i wikipedyści dzień w dzień zapoznawali się z tymi wszystkimi informacjami, które do nich spływały, weryfikowali je. Oczywiście jest ciągle jakaś próba, czy to generalnie próby utrudnienia nam pracy, a to ktoś napisze, że lubię placki, albo że tam zamieni merytorycznie jakąś informację, napisze coś niechlujnie. To wszystko na bieżąco obrabiamy, poprawiamy to merytorycznie, redakcyjnie. Jeżeli ktoś na przykład dodaje źródła nierzetelne, no to my takie rzeczy usuwamy. Konsultujemy się w ogóle między sobą. Jeszcze przed wybuchem wojny, może nie przed wybuchem, przed eskalacją wojny trwającej lata, usunęliśmy wszystkie odwołania do Sputnika, też takie, które w ogóle nie były związane z konfliktem rosyjsko-ukraińskim. Sputnik jako źródło związane z Rosją podawał też na przykład informacje o sukcesach rosyjskich sportowców. No więc wtedy braliśmy na tapet taki biogram sportowca. I zamiast pisać o nim, że zdobył jakiś medal na podstawie Sputnika, to pisaliśmy, że dostał ten medal na podstawie, czy z powołaniem na BBC albo tam Wyborczą, cokolwiek. I z naszej perspektywy to w sumie jest dzień jak co dzień. Wręcz do tego stopnia bym powiedział, że wikipedyści w Rosji też nie są w jakimś stanie mocno alarmowym czy coś. To znaczy wikipedyści piszą na przykład na tematy krajoznawcze i w Rosji jest to całkiem popularne, żeby pisać o historii, etnografii, kulturze, przeszłości danego miejsca. Takie tematy w miażdżącej większości w ogóle nie są do podpięcia pod politykę, a już szczególnie jeśli chodzi o takie bardziej rzeczy związane z naukami ścisłymi. Jest taka wikipedystka akurat w Polsce, edytorka polskojęzycznej Wikipedii, która mówi, że ona rozmiłowała się w ornitologii między innymi jako dziedzinie, w której pisze w Wikipedii, między innymi dlatego, że właśnie ornitologia jest mocno niespołeczna, niepolityczna, tam można sobie spokojnie edytować, co by się nie działo, świątek, piątek, jakieś święta, tragedie, ornitologia jest cały czas spokojna i tylko ptaszki. I rosyjskojęzyczni wikipedyści bardzo podobnie. Więc ci, którzy piszą powiedzmy o jakiejś fizyce, czy właśnie historii Rostowa nad Donem, cokolwiek, no po prostu sobie piszą. I ta taka polityka przemyka im zupełnie. Natomiast są wikipedyści, którzy są bardziej zainteresowani sprawami tymi takimi politycznymi. Są tacy, którzy na przykład są zainteresowani dbaniem o stronę główną i o artykuły, które są w danym momencie na stronie głównej. Co by to nie było, to oni się zajmują stroną główną. No i wtedy to jest zupełnie inny rodzaj motywacji zresztą, czy zupełnie inna motywacja i oni mają rzeczywiście więcej na głowie takiej walki z trollami, z ludźmi, którzy próbują przemycać dezinformacje, no bo oni rzeczywiście bronią takich, oni są jakąś taką forpocztą, taką bronią tej wizytówki Wikipedii, tego, co akurat w danym momencie jest poczytne najbardziej. I oni tam rzeczywiście mają więcej roboty, no ale z drugiej strony oni właśnie często to są ludzie, którzy piszą o sprawach bieżących, jakiekolwiek by one nie były. Więc dla nich kopanie się z trollem nie jest niczym ani nowym, ani jakimś specjalnie ekscytującym. Raz to jest troll, który mówi coś o Rosji, raz to jest troll, który mówi coś o płaskiej ziemi, ale generalnie rzecz biorąc na nich wszystkich są bardzo podobne narzędzia i dla tych wikipedystów, którzy się tym specjalizują, no to to jest codzienność.
To pytanie na koniec, właściwie podsumowujące. Krym. Jeżeli wejdę na hasło Krym, Półwysep Krymski, co powie mi rosyjska Wikipedia, co powie ukraińska?
Szczerze mówiąc nie wiem. Nie sprawdzałem. To znaczy na pewno Wikipedie wszystkie powinny podawać, że Krym de jure jest ukraiński, czego nie uznaje Rosja i prawdopodobnie jeszcze inne państwa związane z Rosją. Czyli generalnie jest to takie przedstawienie mozaiki taka, jaka ona jest.
I praca domowa dla słuchaczy, żeby sobie to sprawdzili, pogrzebali właśnie w tej rosyjskojęzycznej Wikipedii. Ciekawy temat. Myślę, że też te tytuły dziennikarskie właśnie o hasłach, że Rosja nałoży grzywnę na Wikipedię, Roskomnadzor już szykuje karę, to takie trochę clickbaitowe, dlatego cieszę się na nasze spotkanie i też wytłumaczył pan właściwie, jak Wikipedia pracuje, na jakich zasadach. Myślę, że ciekawe i dla słuchaczy. Szymon Grabarczuk, wiceprezes zarządu Wikimedia Polska, był dzisiaj moim gościem. Bardzo dziękuję panu.
Bardzo dziękuję.
I to już koniec na dzisiaj. Zapraszam na profil podcastu Podróż bez Paszportu na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Zachęcam też do wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite oraz Buy Coffee. Do usłyszenia.